Peggy sixteen.
Witamy w programie Mam Bobra. Dzisiaj przeprowadzimy recenzję noża marki Mark Arthur, model Meteor. Nóż ma masę zalet, jest twardy,
Cały twardziejszy jestem.
wytrzymały, można go wsadzić nawet do kieszeni. Zanim jednak przejdziemy do testu wytrzymałościowego, zaprosimy do studia naszą asystentkę. Jak Państwo widzicie, nasz gość ma wyjątkowo dorodnego bobra. Bobra tego zapuszczał przez ostatnie dwanaście lat. Pielęgnował go, docinał, strzygł na różne fryzury. Jak to mówią, nie od razu bobra zgolono, więc trzeba zabrać się do pracy. Jak Państwo widzicie, nóż marki Meteor poradził sobie doskonale. Mój gość, z którym znamy się jak łyse bobry, stracił wszystko, co hodował przez ostatnie lata. Nie wygląda jednak z tego powodu na specjalnie zadowolonego. No, więc jak to mówią, komu w drogę, temu bóbr. Dziękuję, dobranoc.
Jak dobrze wyrobione ciasto, gdzie kładzie się.
Do lokalnego języka.
From Boma. A lot of challenges.